Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku filmiku z cyklu Okiem Trenera. W tym odcinku porozmawiamy sobie o ustawieniu stopy w trakcie biegania, o tym, czy biegać z pięty, ze śródstopia czy z palców. Jest to temat sporny, odkąd tylko pamiętam, dość często słyszy się dyskusje na ten temat i mimo tego, że świadomość wśród biegaczy czy wśród triatlonistów cały czas rośnie, to jednak powszechne jest przekonanie, że jeżeli ktoś biega z pięty, to znaczy, że nie umie biegać, źle biega i to należy poprawić. A jeżeli ktoś biega z śródstopia czy z palców, to jest bardzo dobra technika biegowa i ma potencjał do szybkiego biegania. Nie jest to prawda, opowiem Ci, dlaczego tak nie jest, a także podam Ci trzy podstawowe błędy, których należy się wystrzegać w tym temacie. Zapraszam. Przede wszystkim należy znaleźć odpowiedź na pytanie, jakie jest prawidłowe ustawienie stopy w trakcie biegania. Powszechnie się mówi, że gdybyśmy nie mieli butów i bieglibyśmy na boso, to bardzo szybko zaczęlibyśmy biegać na przodustopiu. Stałoby się to tak dlatego, że biegając z pięty byśmy czuli duży ból i dyskomfort. Na tej podstawie możemy wywnioskować, że bieganie na śródstopiu jest dla nas naturalne. Z drugiej strony, jeśli całe życie chodzimy w butach, a buty biegowe mają naprawdę bardzo dobrą amortyzację, to czemu z niej nie skorzystać? Poza tym bardzo szybkie zmienianie biegania z pięty, wieloletnich przyzwyczajeń biegania z pięty do biegania na śródstopiu może spowodować za duże, za dużą zmianę obciążenia mięśni łydek czy ścięgna Achillesa i doprowadzić do kontuzji. Bardzo dobrym przykładem tutaj jest moda na buty minimalistyczne, która miała miejsce kilka lat temu. Z jakim skutkiem to wszystko się odbyło? No, tak szybko jak te buty się pojawiły, tak szybko zniknęły z rynku. Dlaczego? Ludzie po prostu nie byli przystosowani na nagłe zmiany ustawienia stopy, zmiany techniki biegu. Jednak jeżeli ktoś biegał cały czas w butach z dużym wsparciem, dużą amortyzacją, no to zmieniając nagle na buty minimalistyczne, które wymuszały bieganie na śródstopiu, większe obciążenie właśnie mięśni łydek czy Achillesa, no powodowało to, że to działo się za szybko i łapali kontuzję. Sam byłem poniekąd taką ofiarą takich butów i faktycznie przy dłuższych wybieganiach, po kilku takich wybieganiach w takich butach, miałem uczucie, że faktycznie moje achillesy już ledwo dają radę i to też się skończyło lekkim przeciążeniem, po czym te buty odstawiłem i faktycznie stwierdziłem, że to nie ma sensu. Moim zdaniem prawidłowe ułożenie stopy w trakcie biegania polega bardziej na unikaniu typowych błędów z tym związanych, niż na wymuszaniu na organizmie zupełnie innej techniki nienaturalnej dla nas. W najlepszym wypadku te typowe błędy spowodują, że będziesz mniej efektywnym biegaczem, a w najgorszym będą powodowały częste łapanie kontuzji. A jakie to błędy? O tym już mówię.
Niezależnie od tego, czy lądujesz z pięty, czy na śródstopiu, czy palców, powinieneś lądować pod środkiem ciężkości swojego ciała. Jeżeli lądujesz przed środkiem ciężkości, czyli noga jest bardziej wyprostowana albo w skrajnym wypadku nawet wyprostowana, to nie dość, że wykonujesz przede wszystkim ruch hamujący, to dodatkowo mocno obciążasz kolana, biodra, a także dolną część swoich pleców. Jeżeli wiesz, że jesteś takim typowym biegaczem, który biega mocno z pięty, mocno atakuje podłoże piętą, plus biega z dość niską kadencją, czyli taką około stu sześćdziesięciu pięciu kroków na minutę lub niższą, a w przypadku szybszych biegaczy stu siedemdziesięciu kroków na minutę lub niższą, to przede wszystkim są dwie rzeczy do zrobienia. Jeden to zwiększenie kadencji, ale też stopniowe zwiększanie kadencji. Druga, staranie się przy uderzaniu nogą o podłoże robić to delikatniej, tak? Czyli nie bardzo mocne uderzenie piętą o podłoże, a lżejsze. Pozwoli to e, przede wszystkim właśnie zacząć lądować pod środkiem ciężkości naszego ciała, tym samym zmniejszyć znacznie obciążenie na nasze kolana, biodra czy plecy. Jeśli chodzi o lądowanie na przodostopiu, jest to z reguły uczucie e, lekkie, sprężyste, jest to naprawdę przyjemne. Jednak e, odbywa się to kosztem zwiększonego obciążenia mięśni łydek czy ścięgna Achillesa. I tutaj ten kompromis jest naprawdę świetny dla sprinterów, dla dystansów e, takich dłuższych, dla właśnie biegaczy długodystansowych. E, to zależy, może się okazać bardzo dobry, może się okazać właśnie średni, ale dla zawodników e, age grouperów, zwłaszcza ścigających się na dystansie Ironmana, raczej on nie będzie dobry. I tutaj przede wszystkim biegacze wytrzymałościowi, a także właśnie age grouperzy z Ironmana powinni rozważyć to, jeżeli biegają bardzo z palców w takiej pozycji agresywnej i ekstremalnej, gdzie pięta jest cały czas w powietrzu i nie ma kontaktu z podłożem, żeby troszeczkę przenieść te przetoczenie stopy na tył i zaczynać e, przetaczać się właśnie od pięty czy śródstopia. Zmniejszy to naprawdę obciążenie e, łydek czy ścięgna Achillesa i pozwoli osiągać prawdopodobnie lepsze rezultaty na długim dystansie. Chyba nie ma gorszego błędu wśród age grouperów, którzy startują na Ironmanie, niż skupianie się na tym, e, jak ułożyć stopę w trakcie lądowania w, w czasie biegania. Zamiast tego powinni się przede wszystkim skupić na tym, gdzie ta stopa ląduje, tak żeby lądowała właśnie pod środkiem ciężkości swojego ciała. Poza tym bieganie na tak długim dystansie i w ogóle w tak długim wysiłku, jakim jest Ironman, kluczowa jest efektywność, a na nią wpływa znacznie więcej rzeczy i te rzeczy są dużo ważniejsze niż samo ustawienie stopy w trakcie takiego wyścigu.
Pamiętaj, że zawsze jeżeli chcesz już coś zmienić w technice biegu, to powinniśmy to robić jak najmniejszymi krokami i dać czas organizmowi, żeby się do tych zmian zaadoptował. Przede wszystkim należy się kierować zasadą najmniejszych zmian, a największego efektu. Małe zmiany nie dość, że powodują zmniejszenie wystąpienia ryzyka kontuzji przy takich zmianach, a także zmniejszają ryzyko zmian techniki innych elementów. No bo jeżeli coś zmieniamy i to tak w sposób nagły i duży, skokowy, no to jest też duże ryzyko, że inne elementy techniki, które są dobre, mogą siąść lub się zmienić, więc też o tym pamiętajmy. To wszystko w tym odcinku. Przede wszystkim e, chciałbym, żebyście zapamiętali, że to, która część stopy dotyka jako pierwsza podłoże, nie jest odzwierciedleniem dobrej techniki. E, bardzo często ludzie, starając się na siłę się zmienić ustawienie swojej stopy przy lądowaniu i lądować na tą dobrą e, stronę stopy, dobrą część stopy, e, powodują tak dodatkowe naprężenia, napięcia mięśniowe, że to doprowadza do e, urazów, kontuzji, a w żadnym wypadku nie pomaga poprawić techniki, tak? Więc e, to jest taka najważniejsza rzecz, która e, płynie z tego odcinka. Chciałem, żebyście to zapamiętali. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, standardowo zachęcam do polubienia. Jeżeli masz jakieś pytania, ciekawą dyskusję chciałbyś rozwinąć, zapraszam do zadawania ich w komentarzu, a także subskrybowania tego kanału. Już niebawem kolejne odcinki dotyczące między innymi techniki biegania. Zapraszam.